Siemanko, tutaj GienioGamesTV i chciałem wam przedstawić kolejny odcinek Minecraft od tyłu. I tak, dzisiaj zagram sobie w pierwszą wersję Minecrafta bety i zapraszam was do oglądania. Wchodzimy sobie na nowy świat. Znaczy na świat, w którym gramy cały czas, więc żeby nie było. I chwilę, krótkie cięcie i za chwilę będziemy. Witam was, już jestem na moim świecie i tak. Ostatnio skończyliśmy w magazynie, jeszcze podłogi nie zrobiłem. Widzicie, tam już są potwory. Mogę, kurde. Bierzemy controls. I tak, no, widzicie, mam zbroję zrobioną jeszcze przed odcinkiem trzecim. Niestety w tym Minecrafcie cheatować nie można, bo sprawdzałem. Nie ma do niego cheatów żadnych. I tak, dzisiaj myślę, że bralibyśmy sobie coś tak pokopać. Tak trochę ubogo. Ja, jest wreszcie dźwięk. Ale jeszcze nie ma sprint. Sprint będzie za paręnaście wersji. I już powoli zbliżamy się do mojej ulubionej wersji Minecrafta beta. A mianowicie jest to 1.5. W tej wersji bardzo długo grałem i bardzo mi się podoba. Mój domek i mój magazyn. Je, węgiel! Tak, to bardzo dobrze. Widzicie, już trawa nie jest taka jasna. Jest wreszcie normalnego koloru. Bo taka jaskrawa trochę. Ładnie wyglądają takie drzewa właśnie jaskrawe. Ale jeżeli chcecie linka do Minecrafta Alfy, to piszcie w komentarzach lub dajcie łapkę w górę. 5 łapek, link. Węgiel mi się na pewno przyda. Dobra. Nie.
Ale ze mnie... Ale cobblestone nadal tak samo wygląda. Dobra, najlepiej. Będzie szybciej. I tak, Minecraft Przyjaciele, tę animację, którą zrobiłem, jest bardzo krótka i pracuję nad drugim odcinkiem, będzie więcej osób. I myślę, że się to spodoba. No dokładnie 3 osoby. Ja, mój kolega, kolega i koleżanka. Dawaj wełnę, terrorysta. Mam tak 17 węgla, wystarczy mi na razie. Nie potrzebuję więcej. I ścinamy sobie drzewo. Ten filmik będzie 47 na moim kanale. I jeszcze tylko 3 filmiki i będę miał połowę setki filmików. Dzisiaj jeszcze na pewno nagram Let's Play Minecraft. Tylko gdzie jest mój domek? Bym go zgubił, to nie wiem, co bym zrobił. Także muszę zrobić łóżko. Jeżeli w tym Minecrafcie będzie można zrobić łóżko, to wreszcie. Bo w tej alfie nie mogłem zrobić łóżka w ogóle. No miałem już 6 wełny. I oto chwila prawdy. Desko. Wełna. Nie, no nadal. Wkurzające. W tej wersji tutaj łóżka. Pamiętam, że w 1.5 było, na pewno są. Ci w 7 odcinku zmieniamy wersję, potem w 10, a potem w 13 i tak dalej, i tak dalej. Co 3 odcinki będę zmieniał, bo ponieważ 5 odcinków to trochę za długo w jednej wersji. I tak ta wersja będzie się niedługo też kończyć. Znaczy, nie tak szybko, ale każda wersja ma swój początek i ma... Seria ma swój początek i swój koniec.
Zapełnić te skrzynki trzeba. Jest dirt. Do tej wezmę sadzonek, wezmę wełnę. Da. I tak. Czekajcie, krótkie cięcie. Jestem z powrotem po krótkim cięciu. Witam Was. I tak. Powinniśmy sobie... Chcę sobie coś jeszcze zrobić tutaj. Bo mega kopalnię. Chcę urozmaicić to fabuł, wszystko chcę urozmaicić. I tak, piszcie mi w komentarzach, co chcielibyście, żebym zbudował. Ja to oczywiście zbiorę materiały, wszystko. I to tak, odcinek już będzie dobiegał końca. Czemu te sadzonki nie rosną? Chodź, świniak. Czemu nie ucieka tu? Nie. Gin, świniaku, głupi. A, mam mięsko. Na wersji 1.5 będę grał dłużej, parę więcej odcinków. I większość, no parę, chyba z 10. Bardzo lubię tę wersję, to jest moja bardzo ulubiona wersja. Więc tak, stoję do was twarzą. Stoję do was twarzą. I tak, muszę się z wami pożegnać, to już było na tyle w tym odcinku. Siema, nara, pa, cześć!